Bo ja mam pytanie dotyczące tej poprawki, która zakłada promocję, czy aby w celach organizacji pozarządowych wspierać także takie, które walczą z dyskryminacją. Przecież są organizacje w Polsce, które walczą na przykład z dyskryminacją chrześcijan, która jest problemem w bardzo wielu krajach. Ale w Polsce mamy problem z dyskryminacją z powodu na orientację seksualną, na religię, na pochodzenie, na kolor skóry, bo mieliśmy przypadki napadów, realnych napadów na ludzi, którzy mówią w innym języku w tramwaju, na ludzi, którzy mają inny kolor skóry. Mamy w Polsce przypadki skandalicznych wypowiedzi, jak ta, która choćby kiedyś padła z tej trybuny, że wybór Baracka Obamy to koniec cywilizacji białego człowieka i tak dalej. Ja nie widzę powodu, dla którego ktoś, kto się powołuje na wartości chrześcijańskie, które każą kochać każdego człowieka, niezależnie od tego, jaki jest i jakie grzechy z punktu widzenia nawet tych wartości popełnia, nie widzę powodu, dla którego boicie się takiej poprawki. Panie marszałku, ja mam pytanie do pana premiera w sprawie stanowiska w kwestii tej poprawki. Jednocześnie w związku z tym, że zadaję to pytanie, zadaję również pytanie, czy będę mógł panu wierzyć, bo pan dosłownie przed chwilą z tej trybuny mówił, że wczoraj pan przewodniczący Terlecki miał rację, mówiąc, że ta kampania billboardowa jest kampanią rządową, w przeciwieństwie do tego, co przedtem mówili inni przedstawiciele PiS-u, ale dokładnie w tym czasie, kiedy my tu obradujemy i słuchamy pana słów, to marszałek Senatu z Prawa i Sprawiedliwości powiedział, że wczoraj pan Terlecki się przejęzyczył. No to ja się zastanawiam, kto tutaj naprawdę mówi prawdę, czy pan Terlecki się przejęzyczył?
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że pan mówi nie na temat.
Ale mówię na temat, bo zadałem pytanie i uzasadniam i zadaję pytanie dodatkowe, czy będę mógł wierzyć w odpowiedź.
Dotyczy skreślenia punktu ustępu 3 i 4 do artykułu 30.
To wynika z mojego ogromnego zaufania do pana, panie marszałku, i tej przezacnej ekipy.
Panie pośle, proszę odnieść się do poprawki.
Ale właśnie się odniosłem, panie marszałku, no przepraszam, to ja w takim razie już kończę, ale chciałem zadać to pytanie i zapytać się, kto tu kręci.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu posłowi.
Wysoka Izbo, my zagłosujemy przeciwko tej ustawie nie dlatego, że jesteśmy przeciwko społeczeństwu obywatelskiemu, ale także dlatego, że wszystko w praktyce tej władzy oznacza, że jak ona coś w jakiś sposób nazywa, to praktyka później jest dokładnie odwrotna od tej nazwy. Dzisiaj Polska nie jest państwem ani prawa, ani państwem sprawiedliwości. Media narodowe nie reprezentują narodu, tylko jedną część. Więc jeżeli dzisiaj wprowadzacie coś, co nazywacie Instytutem Narodowej Wolności, to oznacza, że szykujecie naszemu narodowi tej wolności brak.
Prosiłbym o